Cześć, Patryk z tej strony. W tym materiale pokażę Ci, jak w ustawieniach w Shotcucie, to jest darmowy program, linki oczywiście w opisie, by je pobrać i wszystko, że tak powiem, co potrzebne. Jak zrobić, aby obraz był renderowany pionowo, załóżmy chcesz zrobić shorta, yy, czy to na YouTube'a, czy na TikToka, albo normalnie yy, poziomo i też nagrywa, jeśli nagrywasz pionowo, nie ma problemu, bo wtedy pojawiają się te dwa czarne pasy, można je w jakiś sposób wypełnić, ale tylko pokażę samą techniczną sprawę, gdzie i jak to zrobić. Yy, mamy tutaj yy, krótki materiał, tak żeby się szybko wyrenderował. I teraz tak, wejdziemy sobie eksportuj i tutaj mamy tak, pas pierwszy to jest tutaj szeroki, czyli tutaj mamy szerokość na szesnaście, na dziewięć, czyli te proporcje takie będą. Więc dajemy sobie eksportuj plik, czyli tutaj mamy szeroko, OK. I te same wideo robimy tutaj odwrotność, czyli dziewiętnaście dwadzieścia. I tutaj tak samo musimy zamienić, to jest bardzo istotne akurat dla sprawy, bo w tym momencie będzie po prostu yy, pionowo, po prostu mamy tą pierwszą wąską i pionowo większą. Dajemy sobie eksportuj i tu mamy pion, coś takiego. Dajemy sobie zapisz, to szybciutko się dzieje, więc sobie odpalimy te pliki, OK. Odpalimy sobie pion, to jest ten ostatni. I tutaj mamy ten krótki kawałek w pionie. I teraz ten szeroko. Jak widać, jest wypełnienie całego ekranu. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że ten materiał Tobie pomógł. I bez problemu sobie z tym poradzisz. Tutaj ważne, żeby jeszcze te tutaj czarne przestrzenie można jakoś w sposób wykorzystać do jakichś innych celów, czy poszerzyć ten ekran, jeśli rozdzielczość nagrania nam na, na to pozwoli. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie. Cześć.